I prosimy kolejną klacz z numerem katalogowym dziesięć, klacz Bella, rasy polski koń zimnokrwisty, urodzona dwudziestego piątego maja dwa tysiące osiemnastego roku, maści kasztanowatej. To córka wyżej wspomnianego przeze mnie ogiera Bajor i klaczy Bigotka po ogierze Misiek. Hodowcą tej klaczy jest pani Edyta Jankowska, a właścicielem pan Wojciech Ryblewski. Prosimy o jej prezentację, a komisję o ocenę. Wprowadza zieleń do, do budynków, oferuje też również aranżację ogrodów, przywracając naturę do otaczającego świata.
Proszę Państwa, bardzo piękny obrazek, bardzo ładny koń i oceniliśmy go następująco. Typ dziewięć, pokrój osiem i pół, no trochę ze względu na spód jak zwykle. Piękna kłoda, szeroka, rozłożysta, dobre ożebrowanie, kondycja znakomita. Natomiast y, trochę zeszlifowany napiąstek, trochę prosta tylna noga, y, więc pokrój osiem i pół, wstęp dziewięć, kłus osiem i pół, kondycja, pielęgnacja dziewięć i przygotowanie do wystawy dziewięć i pół.
Końcowa ocena dla klaczy Bella to czterdzieści cztery punkty. czterdzieści cztery i pół, przepraszam. Nagrodźmy gorącymi brawami.